Movavi,
Cześć, witajcie w kolejnej, na kolejnej wyprawie.
Movavi,
Już jestem praktycznie obok wody. Dzisiaj połapiemy sobie pstrągi na stawie.
Movavi,
Także no zobaczymy, czy coś uda się złapać.
Movavi,
Mamy chwilę po piątej. Planujemy zostać cały dzień tutaj.
Movavi,
Także idziemy na miejscówkę. Idziemy na, na miejscówkę, rozkładam statyw i wszystko.
Movavi,
I będziemy, będziemy łowić. Miałem być z kumplem, nie, nie miałem być sam, ale e, chyba nie wstał, chyba śpi dalej, także jesteśmy na razie sami.
Movavi, Movavi,
Jesteśmy na razie sami i przy okazji przetestujemy sobie nową e, wędeczkę okoniową na te pstrągi, także no, zobaczymy, czy uda się coś złapać.
Movavi, Movavi,
Parę nowych przynęt y, dokupiłem
Movavi,
na to, na to łowisko, więc zobaczymy, czy się dzisiaj sprawdzą. Także lecimy, lecimy, bo szkoda tracić czasu.
Movavi,
Ale i tak prawdopodobnie będę dzisiaj cały dzień tutaj. Widzę, że pstrągi siedzą przy brzegu, nawet i te duże.
Movavi,
Siedzą praktycznie przy brzegu.
Movavi,
Także no zobaczymy. Idę na ich miejscówkę, bo już trochę tutaj jeżdżę na to łowisko.
Movavi,
Także zobaczymy, zobaczymy jak to będzie.
Movavi, Movavi,
Uwierzycie, co udało mi się złapać. Kurde, na przynętę okoniową.
Movavi,
E, okoniową, co ja mówię, pstrągową. Patrzcie, jaki
Movavi,
nie za duży sandacz. Normalnie pierwszy mój w życiu sandacz, także o!
Movavi, Movavi,
Patrzcie. Taki sandacz. Przepiękny, przepiękny.
Movavi,
Kurde, powiem wam, że no, jak na test, kurde, nowego sprzętu
Movavi,
i zamiast pstrągów mamy sandacza, to nieźle.
Movavi,
Nawet w ogóle nawet nie wiedziałem, że na tym łowisku są sandacze.
Movavi,
Zaraz wam też pokażę, na co udało mi się złapać.
Movavi,
W sensie na jaką przynętę i jakim łowię sprzętem.
Movavi,
Jakim łowię sprzętem. To jest to nowa wędeczka, dzisiaj pierwszy raz ją testuję na wodzie.
Movavi, Movavi,
I tak, złowiłem go na takiego małego
Movavi,
kajteka różowego, a wędeczkę, którą używam, już wam pokazuję, to jest to, o, fokus się nie złapie raczej, chyba że uda mi się,
Movavi, Movavi,
No nie, raczej się nie złapię, choćbym chciał, to nie sfokusuję niestety, ale jest to wędeczka Dragon Finesse Jig siedem od zero przecinek pięć do siedmiu gram wyrzutu i kołowroteczek Dragon Sugoi S L.
Movavi, Movavi,
O, Dragon Sugoi S L, rozmiar dwa i pół tysiąca.
Movavi,
dwa i pół tysiąca na żyłce zero czternaście.
Movavi, Movavi,
Także nic, no, próbujemy dalej za tym pstrągiem, ale złapałem pierwszego w życiu sandacza, także jaram się na taką malutką przynętę.
Movavi,
Sandacz też nie był jakiś duży, nawet go nie zmierzyłem, a mogłem w sumie.
Movavi, Movavi,
Także no, zobaczymy, czy coś uda się jeszcze złapać.
Movavi,
Siedzi. A! Uderzyło coś. Kurde. Nie wcięło się.
Movavi,
Gdzieś to pstrąg albo okoń.
Movavi,
Także no, także próbujemy.
Movavi, Movavi,
Próbujemy, próbujemy.
Movavi,
Fajna, leciutka wędeczka, strasznie czuła. Także powiem wam, że jak holowałem tego sandacza, to powiem wam, że całkiem przyjemnie mi się go holowało.
Movavi, Movavi,
Całkiem przyjemnie mi się go holowało, także no wędeczka się sprawdza nawet i na większe ryby.
Movavi,
Że nie ma, że
Movavi,
nie ma tragedii. Nie ma tragedii.
Movavi,
Na razie co mamy plus taki, że jesteśmy sami na łowisku. Możliwe, że, że będziemy dzisiaj sami.
Movavi,
Mamy pogodę idealną. Nie ma za ciepło, nie ma za zimno. Jest pochmurnie, słoneczka nie ma.
Movavi,
Także no jak widać, sandacze się odpaliły. <laughs> Sandacze tak, ale pstrągi jeszcze nie.
Movavi,
Chyba że teraz miałem właśnie.
Movavi,
Ale no pró- próbujemy przechytrzyć. Mamy parę przynęt właśnie na te, na te pstrągi.
Movavi,
Jak, i jak widać na sandacze też. Także próbujemy, próbujemy.
Movavi, Movavi,
Na różowego kajteka udało się połapać. No, na razie próbuję.
Movavi,
Mam tam jeszcze larwy z Libry. Mam tam jeszcze wahadłówki Madeja.
Movavi,
Także no, będziemy testować. Cały dzień planuję dzisiaj tutaj spędzić, także
Movavi,
no zobaczymy. Zobaczymy, czy coś uda się jeszcze wyciągnąć. Ale jak są takie brania teraz, to wydaje mi się, że
Movavi,
Połapiemy dzisiaj coś.
Movavi.
Wydaje mi się, że coś dzisiaj połapiemy.
Movavi.
Dobra. Widzimy się przy kolejnych ujęciach. Nie będę tak długo tych robił. O kurde, nawet tu fokusa nie było. O, teraz jest, dobra. To nic, widzimy się przy braniu.
Movavi.
Dobra, przed chwilą udało się złapać też okonia. Nie nagrałem tego, no bo niestety nie mam, yy, nie mam, nie mam, nie mam yy, Nagrywania.
Movavi. Movavi.
Fajnie by było, przydałoby się kupić razem z No, udało się złapać przed chwilą okonia.
Movavi.
dwadzieścia dziewięć centów.
Movavi.
Dna. Więc spróbujemy znowu coś z dna wyciągnąć. No niestety no pstrągów dalej nic.
Movavi.
Parę brań było.
Movavi.
Próbujemy cały czas. Próbujemy cały czas, no zobaczymy, jak to będzie.
Movavi.
Praktycznie kilka metrów przede mną jest żwirowisko duże, bo są jest dużo Mogą, mogą siedzieć tutaj.
Movavi. Movavi.
Próbujemy cały czas.
Movavi.
Próbujemy z dna właśnie coś powyciągać.
Movavi.
Zobaczymy, czy coś uda się z dna wyciągnąć. Jakiegoś Chociażby małego i pierwszego dzisiaj.
Movavi. Movavi.
Siadło właśnie podczas nagrywania, a nie tylko jak wyłączam nagrywanie.
Movavi.
Nawet ten okoń może być, cokolwiek. <laughs>
Movavi.
Spróbujemy, ale brania są, także połapiemy sobie dzisiaj trochę.
Movavi.
Trochę sobie połapiemy dzisiaj.
Movavi.
Mam taką nadzieję. No bynajmniej już mamy trochę połapane, także
Movavi.
Teraz tylko przyszedł na, na pstrąga. No i łowię cały czas
Movavi.
High-techa, nie? Cały czas łowię na tego high-techa.
Movavi.
Już miałem branie po padzie.
Movavi. Movavi. Movavi.
Kamienie.
Movavi. Movavi.
Movavi.
Nic, spróbujemy dalej i będziemy robić takie krótsze ujęcie, żeby ten odcinek nie trwał kolejnej godziny, także no.
Movavi.
Dobra, czas na zmianę przynęty. Udało nam się złapać jeszcze jednego małego okonia, ale dosłownie maluszki, mikroskopijny, także nawet go nie nagrywałem.
Movavi. Movavi.
I przetestujemy sobie teraz e,
Movavi.
robaki od Libry.
Movavi.
One są w zalewie serowej.
Movavi.
Kurde. Nawet jeszcze nie otwarte. Nie otwierałem ich.
Movavi.
Wczoraj mi przyszły.
Movavi. Movavi.
No, ładnie pachną. Tak to wygląda. Takie larwy.
Movavi.
To naprawdę ładnie to pachnie. Nie. Dobra.
Movavi.
Nie będziemy próbować takiego robaczka po dnie.
Movavi. Movavi.
Zobaczymy, czy coś to pomoże, czy coś to da w ogóle.
Movavi. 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 Movavi.
No i zobaczymy, czy uda nam się coś złapać na larwę.
Movavi.
Mamy jakąś rybę większą.
Movavi.
Coś siedzi.
Movavi.
Nie wiem, co to jest. Ale dobrze bije.
Movavi.
To jest dobra ryba. Mam nadzieję, że to nie jest podhaczony karp, tak jak byłem ostatnio tutaj też.
Movavi. Movavi.
Tylko podbierak szybko, bo nie mogę tutaj obok siebie.
Movavi. Movavi.
Dobra, mam go. To jest dobra ryba.
Movavi.
Jest, już do was wracam tutaj, jest dobra ryba.
Movavi. Movavi. Movavi.
Movavi.
Obracam w moją stronę.
Movavi. Movavi. Movavi.
Zaraz zobaczymy, co to jest, bo dalej nie wiem, jeszcze nie widzę.
Movavi.
Blisko.
Movavi.
Cały czas idzie. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem podhaczony karp.
Movavi. Movavi. Movavi.
Ale idzie, ale idzie.
Movavi. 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 Movavi.
No, będzie ciężko go wyciągnąć.
Movavi.
Znowu idzie.
Movavi.
Ale ucieka.
Movavi. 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 Movavi.
No, będzie ciężko go go wyciągnąć, bo cały czas ucieka, także wydaje mi się, że to jest po prostu podhaczony karp.
Movavi.
Także żeby nie przedłużać odcinka, to widzimy się za chwilę, a ja próbuję go dalej wy wyholować.
Movavi.
No i okazało się, że był to podhaczony karp niestety.
Movavi.
Jak był bliżej brzegu, to
Movavi.
e, udało mi się zobaczyć, jak był bliżej brzegu, ale były cały czas odjazdy, ciężko było mi go wyholować, więc stwierdziłem, że spróbuję go wyciągnąć na siłę.
Movavi. Movavi.
No i jak próbowałem wyciągnąć go na siłę praktycznie bez luźnego hamulca, to automatycznie było tylko pyk i, i się wypiął.
Movavi.
Także nie wiem, on mógł za mocno wcięty.
Movavi.
O, mamy rybę.
Movavi.
Akurat coś fajnego.
O, chciałem wam powiedzieć, że, że nie udało się zła, że tego karpia nie wyholowałem, a mam kolejną rybę, też dosyć fajną.
Movavi, Movavi,
Mam nadzieję, że to nie jest kolejny karp odhaczony, bo już mnie normalnie coś
Movavi, Movavi,
rozdupcy. No boję się, że to może być znowu karp. No nie, nie gadajcie.
Movavi, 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 Movavi,
Chociaż nie bije tak jak karp. O, to jest chyba duży pstrąg. To jest chyba duży pstrąg.
Movavi, Movavi,
To jest chyba konik duży pstrąg, bo poleciał.
Movavi, Movavi, Movavi,
Kurwa, mać urwał i puścił.
Movavi,
Za bardzo próbowałem go zrobić na siłę. Aj. Uff, nic, trzeba będzie się nauczyć łowić okoniówką i próbować nie na siłę.
Movavi, Movavi,
O, ale jestem zły. Dobra, mamy kolejną rybę. Też dosyć dużą. Wszystko praktycznie duże jest tych samych miejsc.
Movavi, Movavi,
Zobaczymy, co to jest.
Movavi,
Co to jest? Jak?
Movavi,
Podkaczony jesiotr. <laughs> O, bez jaj.
Movavi, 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 Movavi,
Dobra, spróbujemy go wyciągnąć.
Movavi,
Ale nawet nie chcę walczyć.
Movavi, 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 Movavi,
Kurde.
Movavi, Movavi, Movavi,
Ja to zrobię, żeby złapać podhaczonego liścia.
Movavi,
Dobra, już wam go pokazuję.
Movavi,
Maluszek. Nie jest duży.
Movavi,
Dobra.
Movavi,
O, już nawet sam się wypiął.
Movavi,
Prawda, to przyjechałem na pstrągi, a nie na każdy gatunek ryby. Ech.
Movavi,
Ale przynajmniej to jest co porobić, nie nudzę się. Kurde, jeszcze...
Movavi,
Dobra, zaraz to sobie ogarnę. Pokażę wam tego jesiotra.
Movavi,
Kurde.
Movavi, Movavi,
No stój.
Movavi,
Stój, no zaraz cię wypuszczę. No stój.
Movavi,
O taki. Taki jesiotr.
Movavi,
Taki, że podhaczony, ale śliczny.
Movavi,
Tak on wygląda.
Movavi,
Wypuszczamy go.
Movavi,
No nic, no a my próbujemy.
Movavi,
A my próbujemy złapać dalej pstrąga. Nie inne ryby, tylko pstrąga.
Movavi,
Także no, próbujemy, próbujemy. No, <clears throat> także dalej bez kontaktu z rybą musiałem niestety zmienić zmienić miejsce z racji tego, że przyszedł jakiś gościu praktycznie na skos, pod skosem.
Movavi, Movavi,
I na każdy rzut praktycznie spinałem się, się, się z nim, raczej o jego zestaw.
Movavi, Movavi,
Więc yy, mówię, pierdzielę takie coś.
Movavi,
No i poszedłem na dosłownie przeciwną stronę.
Movavi.
Łowiska parę razy już porzucałem i bez kontaktu, brak kontaktu z rybą niestety.
Movavi.
Wyszło słońce też, jak widzicie. Wyszło słońce i przez to wydaje mi się, że właśnie brania zaprzestały.
Movavi.
Tym bardziej te pstrągi tutaj to zauważyłem, że bardziej wolą jak jest chłodniej, jak jest pochmurnie,
Movavi. Movavi.
niż jak właśnie słoneczko grzeje. Także no nie wiem, jeszcze, jeszcze jestem, jest dopiero wczesna godzina.
Movavi.
Posiedzimy po tej stronie, najwyżej jak tamten, tamten ziomek co pójdzie już z tamtego stanowiska, to wrócimy sobie, wrócimy sobie nazad tam.
Movavi. Movavi. Movavi.
Także no, ale na razie bez kontaktu z rybą, ani piknięcia, ani drobnięcia. Ogólnie wszystko działo mi się właśnie po tamtej stronie.
Movavi.
Nawet i te ryby podhaczałem, także te ryby bardziej wydaje mi się, że siedzą właśnie tam.
Movavi.
Nie wiem jak z pstrągami, ale widzę, że no nawet jak tam byłem, to pstrągi też nie chcą brać.
Movavi.
Ale no, zobaczymy, no jeszcze dzień się, jeszcze dzień się nie kończy, jeszcze, jeszcze trochę tu jestem, także posiedzimy, zobaczymy.
Movavi.
Trochę przynęt jeszcze mam, także posprawdzamy.
Movavi.
A na samym końcu, na samym końcu
Movavi.
filmiku zrobię wam recenzję yy, wędeczki. Powiem wam, że łowi, łowi mi się nią elegancko, zajebiście mi się nią łowi.
Movavi. Movavi.
Ale to yy, już pod koniec, pod koniec odcinka. Na razie dalej skupiamy się na pstrągu.
Movavi.
Spróbujemy złapać go w ten spar.
Movavi.
Szczerze myślałem, bo patrzyłem na pogodę i ogólnie słońce miało nie być.
Movavi.
Dzisiaj miało być pochmurnie, ale jednak no, co oni się nie pomylą to.
Movavi.
Niestety wyszło słońce, grzeje strasznie i przez to chyba ryby nie chcą brać, a bynajmniej pstrągi.
Movavi. Movavi.
No. Nie wiem, naprawdę nie wiem, używam
Movavi.
dużo przynęt różnych, próbuję prowadzić je naprawdę na różny sposób.
Movavi.
A i dalej ten pstrąg się nie chce pokusić, dalej nie chce się, się, się pokusić.
Movavi.
Ale próbujemy cały czas, zobaczymy, może się uda w końcu. Cały czas na razie najczęściej próbuję właśnie łapać na te kajteki.
Movavi.
Ale no, jak widać też bez, bezskutecznie.
Movavi.
Także dobra, no widzimy się przy ujęciu. Może akurat a nuż uda się coś złapać.
Movavi.
Movavi.
No i wyprawa dobiegła końca.
Movavi.
Będziemy wracać do domu. Jest za ciepło. Ewidentnie jest za ciepło.
Movavi.
Drapieżnik nie żeruje. W ogóle drapieżnik nie żeruje.
Movavi.
Więc stwierdzamy, że po prostu kończymy łowienie na dziś.
Movavi.
Przyjedziemy tutaj bardziej zimą, jak już bardziej na jesień i tak dalej. Tak wydaje mi się, że będzie najlepiej.
Movavi.
Ewentualnie jak będzie brzydsza pogoda. Także nic, dziękuję Wam, że byliście dzisiaj. Niestety pojechaliśmy na pstrągi, wyjechaliśmy bez pstrągów, ale z wieloma innymi rybami.
Movavi.
E, także widzieliście, zrobiłem też zdjęcia e, na Instagramie.
Movavi.
<clears throat> A wy obserwujcie Insta, bo tam, gdzie, tam jest wszystko na bieżąco.
Movavi.
Szybciej wszystko się jest pokazane niż, niż odcinki.
Movavi.
Ale także wbijajcie na, na Instagrama, a tutaj subskrybujcie, lajkujcie i, i co?
Movavi.
I oglądajcie, bądźcie na bieżąco, bo warto. Wydaje mi się, że... A, i w komentarzach piszcie, co zmienić, co zrobić tak, żeby Wam się lepiej te filmy oglądało.
Movavi.
Staram się jakoś robić te ujęcia, jak tylko potrafię.
Movavi.
Na razie wszystko robię z telefonu, ale mam nadzieję, że za jakiś czas dorobię się kamerki i całej reszty do niego, także już będą te filmiki dużo lepsze.
Movavi. Movavi.
Także co? Nic, ja się z Wami żegnam i widzimy się co?
Movavi.
Na kolejnej wyprawie. Tym razem... Hmm, co tym razem? Wydaje mi się, że podskoczymy jeszcze na metodę.
Movavi.
Jeszcze tak jak Wam obiecałem. Poskoczymy na metodę.
Movavi.
Yy, I może to będzie jutro, raczej nie. Chociaż może, może jutro, może pojutrze wyskoczymy na metodę.
Movavi.
Tylko że tym razem na łowisko, które jest nieopodal, yy, nieopodal mnie.
Movavi.
Tam. Także nic, widzimy się. A ja zapraszam Was do oglądania i subskrybowania.
Movavi.
Strzałka.